Mówię do Oskara, przyjdź kochanie, zrobię na śniadanie szparagi, weź takie ładniutkie i tak dalej. Po czym przychodzi mój Oskar. I myślę sobie, że gorszych nie dało się wybrać. W sensie, m- m- no, no myślę, że no nie dało się. Dobrze, to się nadaje do kosza. Spleśniałe, stare szparagi mi przyniósł za kubek. Lisia, te frytki są większe od ciebie. Nogi.
Dzień dobry, jak dzisiaj wstałam wcześnie rano, wybieram się na pokaz M M C, więc rano już jestem u Marty z Atelier Stilissimo na szybkie, minimalistyczne upięcie, coś lekkiego na pokaz, ale bez przesady. Event zaczyna się po południu, więc dla mnie idealnie.